Cześć, witamy Was 1 listopada o godzinie 8 w tę sobotę. Mamy nadzieję, że Wy macie się dobrze. Zapraszamy Was na dzisiejszy poranek na Synaju. Przygotujcie sobie dobrą herbatkę, ja to już uczyniłam. Polecam czarno z cytrynką, bardzo dobrą tutaj dostałam. Zaczynamy jak co tydzień od wiadomości. Dzisiaj przeżywamy uroczystość Wszystkich Świętych, jutro natomiast wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, tak zwany Dzień Zaduszny. Od 1 do 8 listopada raz dziennie można zyskać odpust zupełny i ofiarować go w intencji osoby zmarłej. Warunkami odpustu są komunia święta, obecność na cmentarzu, modlitwa w intencji zmarłych, modlitwa w intencjach Ojca Świętego oraz wyzbycie się przywiązania do grzechu. Klerycy zapraszają na spektakl Dziady część trzecia Adama Mickiewicza. Teatr Seminaryjny Wyższego Seminarium Duchownego w Tarnowie serdecznie zaprasza wszystkich miłośników teatru i sztuki na adaptację dramatu Adama Mickiewicza Dziady część trzecia. Spektakl będzie w nieco skróconej wersji, skoncentruje się na wątku patriotycznym, zostanie wystawiony przez alumnów Tarnowskiego Seminarium w dwóch terminach: 8 listopada w sobotę oraz 9 listopada w niedzielę. Wszystkie dokładne informacje o godzinie i miejscu znajdziecie na portalu naszej diecezji. Ruszyły zapisy na rekolekcje powołaniowe w Wyższym Seminarium Duchownym w Tarnowie. 27 października ruszyły zapisy na kolejne rekolekcje powołaniowe organizowane przez grupę powołaniową Semeron we współpracy z całą wspólnotą seminaryjną. Adwentowe rekolekcje dla młodzieży męskiej od 16 roku życia pod hasłem Wbrew nadziei uwierzyć nadziei odbywać się będą tradycyjnie w budynku Wyższego Seminarium Duchownego w Tarnowie od 12 do 14 grudnia. 22. Krajowe Forum Duszpasterstwa Młodzieży. W dniach 23 do 25 października w Stegnie odbyło się 22. Krajowe Forum Duszpasterstwa Młodzieży pod hasłem Bierzemy odpowiedzialność, w którym naszą diecezję reprezentowały Zofia i Zuzanna Stymowej oraz ksiądz Wojciech Karpiel. Spotkanie zorganizowane przez Krajowe Biuro Organizacyjne Światowych Dni Młodzieży poświęcone było odpowiedzialności młodych za życie Kościoła i przygotowaniom do Światowych Dni Młodzieży 2027 w Seulu. Uczestnikom towarzyszyły modlitwa, wymiana doświadczeń i obecność relikwii błogosławionego Carla Acutisa. Nie może zabraknąć historii, dlatego 1 listopada w 1950 roku papież Pius XII ogłosił dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. Na początku wspomniałam, że jest dzisiaj uroczystość Wszystkich Świętych, dlatego przychodzimy do Was z pytaniem, jaki jest Twój ulubiony święty? Dzisiaj tak naprawdę każdy z nas ma imieniny, bo każdy z nas ma swojego świętego w niebie, ale szczególnie chcemy wyróżnić Seweryna, Cyrenię i Nikolę, dlatego wszystkiego najlepszego dla Was. Nawiązując nieustannie do dzisiejszej uroczystości i do słów znanej piosenki Wszyscy święci balują w niebie, my przygotowaliśmy dla Was rozmowę związaną z muzyką i z ludźmi tworzącymi wspaniałą muzykę, dlatego bardzo zapraszamy Was na rozmowę o wierze, o muzyce, o śpiewie i o tym, jak poprzez te wszystkie elementy dotknąć czegoś pięknego i większego. Zapraszamy Was na wspaniałą rozmowę. Odwiedzili nas wspaniali goście, pani Aleksandra Topor i ksiądz Władysław Pachota, osoby, które tworzą wspaniałe przedsięwzięcie, prowadzą chór Puellae Orantes. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże.
Boże, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czym jest ten chór? Jest to chór dziewczęcy, który powstał w Tarnowie już jakiś czas temu, w 1985 roku. Skąd w ogóle pomysł tego, żeby stworzyć coś takiego?
Tak, to aż wierzyć się nie chce, że to już 40 lat temu minęło, kiedy chór, dziewczęcy chór katedralny Puellae Orantes zaczynał swoją działalność. Była ona z potrzeb liturgii. W 1985 roku zostałem do posługi w katedrze przez księdza biskupa posłany i ówczesny proboszcz, ksiądz prałat Kazimierz Kos, poprosił, bym w ramach moich obowiązków duszpasterskich zajął się scholą liturgiczną. I tak powoli zacząłem szukać wśród uczennic, kiedy katechizowałem, również kiedy w kościele słyszałem, że któraś z dziewcząt ładnie śpiewa, prosiłem po mszy świętej do zakrystii, żeby porozmawiać. I powoli, powoli zaczęła się ta praca z dziewczętami, która polegała na tym, że uczyliśmy prostych pieśni religijnych albo piosenek religijnych, które miały służyć ubogaceniu liturgii w katedrze.
A jak wygląda ta praca z młodzieżą? Jak to w ogóle teraz wygląda? No bo wyszliście poza granice Tarnowa tak naprawdę. Jeździcie po całym świecie, koncertujecie, przekazujecie tą piękną muzykę sakralną dalej. Czy to jest trudne?
Oczywiście, że jest to niełatwe, bo jeździmy do różnych krajów, gdzie nie zawsze ta muzyka jest popularna, powszechna. Ta nasza droga w ogóle była bardzo niespotykana, tego dojścia do momentu, w którym się teraz znajdujemy. I faktycznie, kiedy myślimy o tym, że to już 40 lat temu, że to już 40 lat ten zespół funkcjonuje, to się naprawdę nie chce wierzyć, ale też nie chce się wierzyć, że faktycznie przeszliśmy tak niespotykaną drogę, która jest, myślę, dla wszystkich też takim dowodem na to, że można zaczynać bardzo prosto, bardzo delikatnie i nigdy nie wiadomo, co z tego wykiełkuje. Warto podlewać taką roślinkę, która gdzieś tam zaczyna kiełkować i wierzyć w to, że kiedyś może się niesamowicie rozwinąć. Tak się stało z nami i faktycznie z holi parafialnej trafiamy na duże sceny. Przechodząc do muzyki sakralnej, którą zawozimy w różne krańce świata, bo tak już trzeba powiedzieć, to jest to niesamowite, kiedy śpiewa się Ave Maria w Tokio na przykład. Kiedy śpiewamy utwór Jubilate Laudate w Singapurze, teraz w tym roku, czy w Tajpej. To są miejsca, gdzie teoretycznie ta muzyka sakralna chrześcijańska powinna nie funkcjonować, bo tak mało chrześcijan tam jest, około 1% na przykład, tak? Ale z pełną mocą pragnę podkreślić, że muzyka sakralna, chrześcijańska muzyka sakralna jest tak głęboką, tak piękną, tak różnorodną muzyką, że ona jest ceniona na całym świecie, bez względu na wyznanie. I dlatego tak bardzo warto po nią sięgać, pokazywać ją no wszędzie, gdzie tylko można. I podczas każdego naszego tournée, podczas każdego koncertu, podczas każdego konkursu, gdziekolwiek bierzemy udział, zawsze muzykę sakralną śpiewamy. Zawsze wykonujemy utwory na przykład w kategorii muzyki sakralnej, bo na trudnych, ważnych, prestiżowych konkursach międzynarodowych zawsze pojawia się taka kategoria, więc zawsze mamy taką okazję te utwory zaprezentować. Oczywiście nie tylko, bo mamy bardzo różnorodny repertuar i też warto podkreślić, że nie można się zawężać do jednej i tylko i wyłącznie jednego rodzaju muzyki, bo każda, która jest piękna, to tak naprawdę dotyka absolutu, prawda? I dokładnie. Dlatego też Tę różnorodność staramy się promować i dotykać i zajmować się różnym repertuarem. Bardzo wiele utworów jest dla nas komponowanych, aranżowanych. Niedawno mieliśmy jubileuszowy koncert z okazji 40-lecia naszej działalności i pierwsza część naszego koncertu to były same utwory właśnie sakralne, które zostały dla nas skomponowane z okazji naszych jubileuszy przede wszystkim. Bardzo cieszymy się, że ten wachlarz kompozytorów, którzy z nami współpracują, jest bardzo szeroki i że ciągle odkrywamy no właśnie też różne spojrzenie różnych kompozytorów na muzykę chóralną.
A właśnie chciałam podpytać, jak publiczność odbiera poza granicami Polski muzykę polską, sakralną, ten chór?
Muszę powiedzieć, że spotykamy się z ogromną serdecznością, z wielkim zainteresowaniem. Prawda jest taka, że dobra muzyka musi być też dobrze przekazana, więc naszym takim dużym atutem jest klarowność, czystość dźwięku, która pozwala na to, żeby faktycznie harmonię zawartą w utworach przekazać w sposób poprawny, przekazać tę myśl kompozytora, która została zawarta w danym utworze. Udaje się nam to widocznie, skoro jest to tak dobrze odbierane. Zaskakujące jest to, że na przykład Missa Pro Patria, Msza za Ojczyznę, która została skomponowana przez Łukasza Farcinkiewicza z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości i pierwszy raz zabrzmiała w Tarnowie w 2018 roku, najbardziej życzliwie, wręcz entuzjastycznie została przyjęta podczas koncertu w Tokio. I po tym koncercie otrzymaliśmy bez mała 100 recenzji, wszystkie niesamowicie pozytywne, które, tutaj powiem w cudzysłowie, rozkładały ten utwór na czynniki pierwsze. I to było nieprawdopodobne, że ludzie, którzy żyją w zupełnie innej kulturze, którzy są innego wyznania, dobrze wiedzą o tym, co powinno być zawarte w Kyrie, Gloria, Sanctus, Benedictus. Tam każdy pisał o tym, że a widocznie to zostało to w taki sposób przedstawione, no bo tutaj to powinno być tak bardziej modlitewnie, a tutaj bardziej dramatycznie. Oni to doskonale rozumieli. To była też taka wielka nauka dla nas, jak my powinniśmy po pierwsze edukować się, a po drugie też cenić to, co mamy.
Ja może tutaj dodam, że muzyka sakralna w wykonaniu jest bardzo wymagająca.
Dlatego, że słowa, które w muzyce sakralnej są, one mają swój ciężar gatunkowy. I żeby muzyka sakralna była dobrze wykonana i odebrana, to w pierwszej kolejności trzeba wiedzieć, o czym się śpiewa i do kogo się śpiewa. Nam się to udaje, może dlatego, że z racji mojej posługi kapłańskiej, siłą rzeczy kapłanowi jest łatwiej zrozumieć tą muzykę sakralną i może też dzieciom, młodzieży przekazać. Ale zawsze każdy utwór, a szczególnie sakralny utwór, kiedy zaczynamy pracować nad nim, zaczynamy od tekstu. Żeby tekst był zrozumiały, a później, żeby w to wykonanie emocje swoje też włożyć, bo tekst niesie ze sobą również różne emocje. I w momencie, kiedy do tego brzmienia, czystego brzmienia dołoży się jeszcze emocje, które temu towarzyszą, wówczas efekty są bardzo satysfakcjonujące, nie tylko nas jako wykonawców, ale również i odbiorców.
Jeszcze chciałam podpytać, jak ksiądz łączy rolę duchownego z rolą wymagającego?
Znaczy kiedyś, jeszcze kilkanaście lat wstecz, było mi trudno łączyć obowiązki, dlatego że ich miałem bardzo dużo. Zwłaszcza wtedy, kiedy zostałem proboszczem, kiedy posługiwałem jako proboszcz parafii Trójcy Przenajświętszej w Tarnowie, na Terlikówce, jak się to mówi bardzo jakoś popularnie tutaj w Tarnowie. Prowadzenie parafii, katechizacja, tym bardziej, że była to bardzo wymagająca parafia, bo powstała właściwie po 2 czy 3 miesiącach mojego posłania na tą parafię w 1994 roku. Ja zostałem posłany na parafię w sierpniu, a 23 października parafia została utworzona, choć kościółek już od ponad 4 wieków tam służy społeczności, więc organizacja tego wszystkiego była bardzo wymagająca, ale Pan Bóg dał mi dużo też energii, dużo, dużo sił i zdrowia, także udało się to wszystko jakoś połączyć. Teraz jest mi trochę lepiej, już jestem na emeryturze zasłużonej, więc mam trochę więcej czasu dla chóru.
Wspaniale. A chciałam jeszcze zapytać, czy macie jakieś takie wspomnienie, które wam najbardziej zapadło w pamięć związane z chórem na przestrzeni tych lat, czy jakieś wydarzenie, może jakaś nagroda, może po prostu relacje?
Znaczy, takich wydarzeń jest bardzo dużo. Teraz jesteśmy, przynajmniej ja osobiście mam takich wydarzeń w głowie bardzo, bardzo wiele. Ale na świeżo mamy wspomnienia z Singapuru i absolutnie wymarzony występ W sali, jednej z najlepszych sal koncertowych na świecie, Esplanade. I byliśmy pierwszym chórem europejskim, który został zaproszony do występu podczas Grand Prix właśnie na scenie tej sali koncertowej. I my jako osoby prowadzące chór podczas ogłoszenia wyników, podczas tej ceremonii wręczenia nagród, siedzieliśmy razem z innymi dyrygentami, kierownikami zespołów na scenie i widzieliśmy całą widownię. Wśród tej widowni były też oczywiście nasze dziewczęta, olbrzymia widownia, bo tam było około 2000 ludzi. I podczas naprawdę takiej wrzawy w przerwie, kiedy czekaliśmy na wyjście jurorów, aby ogłosić wyniki, widzieliśmy po pierwsze powiewającą polską biało-czerwoną flagę, która była trzymana przez dziewczęta i słyszeliśmy Puellae Orantes, co było nieprawdopodobne, bo do dzisiaj nie mogę zrozumieć, jak one się przebiły przez ten harmider. No takich sytuacji było bardzo, bardzo wiele. Z kolei wiele lat temu doświadczyliśmy takiego nieprawdopodobnego momentu, kiedy współpracowaliśmy z francuskim kompozytorem Marcelem Cornelupem. On nas zauważył na konkursie we Włoszech, w Arezzo i zaprosił nas później na festiwal, który on organizował we Francji. Na tyle urzekliśmy go i utwór, który został dla nas skomponowany przez Mariana Sawę, też go na tyle urzekł, że był on głównym dziełem tego festiwalu w roku 2005, to tyle już lat temu. I wszystkie chóry, które były zgromadzone wówczas na tym festiwalu, to było kilkaset ludzi. Podczas mszy świętej, która była w obrębie tego festiwalu też celebrowana, wszyscy wykonywali Gaude Mater Polonia. Dlatego, że myśmy tam byli, to był taki ukłon w naszą stronę, ale było to tak niesamowite, kiedy słyszeliśmy przez te kilkaset ludzi śpiewane w pięknej katedrze w Autun właśnie Gaude Mater Polonia. No wiele jest takich wspomnień, wiele, wiele, wiele.
My mamy za sobą bardzo dużo wyjazdów zagranicznych, 3 kontynenty. To jest Europa, prawie większość krajów w Europie, Ameryka Północna, I w ostatnich latach Azja, ale ja ciągle wspominam pierwszy nasz wyjazd zagraniczny. To wtedy raczkowaliśmy, można powiedzieć. To był 89 rok, a więc 4 lata. Dopiero schola, to wtedy jeszcze schola, jeszcze nie była chórem, tylko scholą taką właśnie liturgiczną, pojechaliśmy do Rzymu. I to były przeżycia, zwłaszcza dla dziewcząt, które pierwszy raz niektóre Ojca Świętego tak blisko miały siebie, bo dlatego, że audiencja w prywat, nie byliśmy na audiencji generalnej byliśmy, ale to była audiencja taka prywatna, gdzie nie tylko Ojciec Święty zrobił z nami sobie pamiątkowe zdjęcia, ale zaproponował, żebyśmy wokół niego usiedli i zaśpiewali kilka utworów religijnych. Między innymi Barkę, Czarną Madonnę. To było tak emocjonujące, że pamiętam, kiedy schodziliśmy już na plac Świętego Piotra po tej audiencji, a schodzi się po tych schodach dość długo, no sądzę, że co najmniej połowa dziewcząt cały czas po prostu nie mogła opanować swoich emocji, płakała. Tak bardzo przeżyła to spotkanie z Ojcem Świętym. A mieliśmy tych spotkań później jeszcze bardzo wiele.
Niebywałe. To tak na koniec, jakby ksiądz, jakby pani Ola, moglibyście określić jednym zdaniem ten czas spędzony z chórem Puellae Orantes, jakie by to było zdanie?
Jednym zdaniem jest trudno określić, prędzej określę jednym słowem: fascynujące.
No ja się pod tym podpisuję. <laughs> Tak, bez tej fascynacji, no tak, nie bylibyśmy w stanie aż tak bardzo się zaangażować w pracę z tym chórem. To jest ogromne zaangażowanie. I jak sobie uświadamiam, 40 lat, to minimum 3 razy w tygodniu, minimum 3 razy w tygodniu, tyle warsztatów, które przeprowadzane zostały, tyle wyjazdów. Te dziewczęta, pokusiłem się bodajże 2 lata temu, żeby obliczyć, ile dziewczęta dni z nami w ciągu roku. 2 miesiące z nami spędziły. 2 miesiące były poza domem, spędziły z nami na warsztatach, wyjazdach. 1/6 roku.
Bardzo wam dziękujemy za te wspomnienia, za te słowa i was zachęcamy do tego, żeby też śledzić i słuchać waszego chóru w mediach społecznościowych i nie tylko.
Zapraszam.
Dziękujemy jeszcze raz za tą muzykę i za to, że to tworzycie, bo to jest naprawdę piękna, piękna rzecz i to, że robicie to też w pięknym celu i dla Pana Jezusa. Dziękujemy Wam za dzisiejszy dzień, za to, że spędziliście z nami tę chwilę, za to, że uczestniczyliście razem z nami w tej rozmowie. Do zobaczenia za tydzień. Za tydzień ugości Was Mikołaj w odcinku patriotycznym. Wszystkiego dobrego i miejcie dobry tydzień. Cześć!